Otwórzcie szeroko oczy. Słuchajcie uważnie, co mówią ludzie. Mówią to od dłuższego czasu. Zwróćcie uwagę, na jakie pytania nie ma wciąż odpowiedzi.
Ale, ale co pan ma na myśli, panie premierze?
Od...
No,
Dzień dobry moi drodzy, z tej strony Marlena Sobczak i witam Was w naszej codziennej audycji podcastowej z najnowszymi informacjami. Ten wywiad przejdzie do historii. Nie dlatego, że Donald Tusk powiedział coś wyjątkowego. Przeciwnie, dlatego, że po raz pierwszy tak wyraźnie było widać strach. Strach przed przegraną, strach przed Karolem Nawrockim, strach przed rozliczeniem. W dwadzieścia minut premier ujawnił więcej niż chciał, niby próbował udawać pewnego siebie, niby mówił o wielkich wyzwaniach, o wojnie, o odpowiedzialności, ale każde kolejne słowo tylko pogłębiało wrażenie, że boi się jak ognia. I nie chodzi tu o strach przed jakimś abstrakcyjnym zagrożeniem. Tusk boi się konkretnego człowieka, Karola Nawrockiego. Człowieka, który z każdym tygodniem staje się dla niego realnym koszmarem. Premier próbował przekonać widzów, że Nawrocki to zagrożenie dla Polski, ale to była żenująca próba manipulacji.
Ludzie, jest dwa tysiące dwudziesty piąty rok, tam jest wojna, tu jest, te wyzwania są naprawdę kosmiczne, szanse są kosmiczne i nagle y, y, Kaczyński wystawia kogoś, o kim ja mogę powiedzieć z pełnym przekonaniem, z pełnym przekonaniem, to jest ostatnia osoba z życia publicz-, w życiu publicznym, która powinna się ubiegać o urząd prezydenta.
no ale to niech pan powie. Ale, ale panie premierze, bo pan w Sejmie mówił, że cała Polska powinna się dowiedzieć od mieszkańców Gdańska, którzy rzadko głosowali na Karola Nawrockiego, bo on urodzony, mieszkający tam, dostał tylko szesnaście procent głosów. Cała Polska powinna się dowiedzieć o, od Gdańszczan tego, co sprawia, że oni nie chcą na niego głosować. To czego możemy się dowiedzieć o Karolu Nawrockim od Gdańszczanina? Czego my, Polacy z innych miast, nie wiemy.
To jest wasza rola. Jako premier polskiego rządu nie jestem od tego, żeby...
No ale pan powiedział, że jeszcze pojawią się takie sensacje. Mi się wydaje, że dziennikarze wykonują ogromną pracę, no chociażby znaleźli sprawę Kawalerki.
Tak, bo... Ja wiem, ale ja nie rzucam na nikogo odpowiedzialności.
Tusk rzucał aluzjami, insynuacjami, mówił o gangsterach, szantażach, kibolach. Brakowało tylko, żeby powiedział, że Nawrocki porwał U F O. Ale konkretnych dowodów ani jednego, żadnych dokumentów, żadnych nazwisk. Sam zresztą się przyznał, nie rzucam odpowiedzialności na nikogo. A więc po co ten cały teatr? Bo Donald Tusk panikuje, doskonale wie, że traci kontrolę, wie, że nie ma już tej siły co kiedyś. I wie, że Karol Nawrocki mówi językiem, który rozumieją zwykli Polacy. Nie bełkotem z brukselskich kory, prosto, konkretnie, po ludzku. A tego, a tego Tusk nie potrafi znieść. Wystarczyło spojrzeć na jego twarz, kiedy mówił o tym, że Nawrocki w Gdańsku dostał szesnaście procent. Widać było, że chwyta się każdej bzdury, byle tylko podważyć jego wiarygodność. Ale czym jest wynik lokalny wobec ogólnopolskiego poparcia? Tym bardziej, że ten groźny kibol, jak próbuje go przedstawić premier, rozmawia dziś z ludźmi jak równy z równym, a nie zza szyby limuzyny.
Donald Tusk wypalił też coś, co powinno być gwoździem do jego politycznej trumny. To ktoś, kto będzie zarządzał państwem w czasie wojny.
Ja mam odwagę powiedzieć, ponieważ jako premier nie mam, nie mam prawa się niczego bać. Nawet wiadomo, ja wam mówię tylko tę jedną zasadniczą rzecz. I to nie jest problem Trzaskowskiego, Tuska, wszystkim wyborcom.
Wam, w sensie wyborcom czy dziennikarzom?
Wszystkim wyborcom. Otwórzcie szeroko oczy. Słuchajcie uważnie, co mówią ludzie. Mówią to od dłuższego czasu. Zwróćcie uwagę, na jakie pytania nie ma wciąż odpowiedzi.
Ale, ale, ale co pan ma na myśli, panie premierze? No, relacje z gangsterami Karola Nawrockiego?
Mało?
Nie, nie ma.
Mało?
Pytam.
Mało. Y, y. Mamy do czynienia ze światem przestępczym w Trójmieście od lat. Mamy sytuację z bliskimi towarzyszami podróży pana Nawrockiego, którzy są znani z tego, że porywali kobiety, zakładali worek na głowę, szantażowali trzy dni, czy ileś tam dni trzymali przykute do kaloryfera, na przykład, żeby zmieniła zeznania. To jest takie środowisko, to jest takie towarzystwo. Ja nie wiem, czy, y, czy trzeba więcej słów, ale y, też zdaję sobie, ja sobie zdaję sprawę, jak trudno w dzisiejszym czasie y, utrwalić wiedzę, skoro każdej godziny, każdego dnia nowe sensacje, nowe informacje, świat się błyskawicznie zmienia, ludzie, ludzie nie mają jakby też głowy i, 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 i czasami nie mają też czasu na taką głębszą refleksję, ale naprawdę, na miłość Boga, to jest nasza ojczyzna, to jest ktoś, kto będzie reprezentował nas wszystkich w świecie, to jest ktoś, kto będzie odpowiadał za bezpieczeństwo Polski, bo jest głównodowodzącym, bo, jest, bo to on w czasie wojny zarządza polskim państwem w tym najważniejszym wymiarze. No naprawdę
Tak, premier się boi, że Nawrocki zostanie głównodowodzącym. Nie dlatego, że to zagrożenie dla Polski, tylko dlatego, że będzie miał realną władzę, żeby rozliczyć rządzących, żeby posprzątać polach układów, znajomości, bezkarności i w tym właśnie leży prawdziwa panika Tuska. Cała jego narracja o aktywizacji sportowej i ustawkach siedemdziesiąt na siedemdziesiąt to rozpaczliwa próba zrobienia zrobienia z Nawrockiego przestępcy. Ale pytanie brzmi, czy Polacy jeszcze się na to nabierają? Czy ktoś jeszcze wierzy, że Donald Tusk to głos rozsądku, skoro w wywiadzie nie był w stanie odpowiedzieć na żadne konkretne pytanie? Tylko powtarzał, słuchajcie, otwórzcie oczy, to środowisko, to ludzie. Nic konkretnego, sama mgła. Bo prawda nie działa na jego korzyść. Niech ten wywiad będzie dla nas wszystkich sygnałem. Jeśli premier Rzeczypospolitej tak bardzo boi się jednego człowieka, że aż sam się gubi w słowach, to znaczy, że ten człowiek musi być na dobrej drodze, na drodze do zwycięstwa. A dla nas, obywateli, to moment, by się nie dać zastraszyć. Bo Donald Tusk nie broni Polski, on broni własnych wpływów, własnych stołków, własnego układu.
Karol Nawrocki nie jest idealny, ale właśnie dlatego, że nie jest z układu, budzi taki lęk, bo nie jest jednym z nich, bo nie będzie się układał, bo nie będzie milczał, kiedy trzeba działać, bo może wreszcie powiedzieć głośno to, czego boją się wszyscy polityczni gracze z górnych półek, że to nie my jesteśmy dla nich, tylko oni dla nas. Donald Tusk to wie. I właśnie dlatego ma strach w oczach.
Opamiętajmy się.
Dziś w rozmowie ze Sławomirem Mentzenem właściwie Karol Nawrocki się przyznał, że brał udział, jak on to ujął, w różnych formach aktywizacji sportowej, a chodziło o ustawki siedemdziesiąt na siedemdziesiąt różnych kibiców piłkarskich. Ale to teraz o, o innych wyborców chcę zapytać, bo mam wrażenie,
Zapytajcie pana Karola Nawrockiego o ustawkę z kibicami.
wie pan, myślę, że bardzo próbujemy, zapraszamy, żeby przyszedł tutaj.
Nie, ale to nie jest, to nie jest przegana. Nie.
Nie idzie.
Ale zapytajcie publicznie o na przykład ustawkę z kibicami Odry Opole i o jego działania w tym czasie.
Nie przychodzi. No to może Rafał Trzaskowski zapyta, bo mają debatę jutro.
Czy to, czy to była, czy to była szlachetna walka? Niech, niech spróbuje odpowiedzieć, patrząc wam w oczy, na czym polegała jego, jak to było, jak aktywność, aktywizacja sportowa.
Aktywizacja sportowa, różne moduły szlachetnej rywalizacji. Takie sformułowania padały.
W tym wywiadzie najbardziej uderzające nie były same słowa Tuska, ale jego emocje. Kiedy mówił o towarzyszach podróży Nawrockiego, głos mu się łamał, a spojrzenie błądziło. To już nie był chłodny strateg z dawnych lat, to był polityk przyciśnięty do muru, który wie, że nie panuje już nad narracją i dlatego rzuca oskarżenia bez pokrycia, gra na emocjach, liczy, że Polacy dadzą się jeszcze raz nabrać. Ale społeczeństwo dojrzewa i coraz częściej zadaje pytanie, skoro ten człowiek jest taki groźny, to dlaczego żadne służby go nie zatrzymały? Bo prawda jest prosta. Donald Tusk nie boi się Karola Nawrockiego, dlatego że rzekomo ma coś na sumieniu. Boi się, bo to człowiek spoza systemu, którego nie da się kontrolować. Kiedy Nawrocki mówi o wartościach, nie sięga po kartkę z P R-ową papką. Kiedy opowiada o Polsce, nie musi konsultować się z Brukselą. I to właśnie w tym premier widzi zagrożenie. Nie dla Polski, ale dla siebie i całej tej pajęczyny układów, która przez lata oplatała nasz kraj. I, I tego już nie da się zatrzymać żadnym wywiadem, żadną paniką w oczach, ani żadną tanią insynuacją. Dajcie znać, co sądzicie o poruszonym temacie w komentarzach, subskrybujcie nasz kanał i koniecznie sprawdźcie inne filmy, aby być z polską polityką na bieżąco. Do usłyszenia.